And remember to catch the speed as possible. Go full throttle. Perfect speed. Go.
Cześć, tego modelu chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. To Land Rover Defender, przez wielu uważany za samochód kultowy. Dzisiaj co prawda wielu sceptyków twierdzi, że najnowsza generacja nie będzie tak trwała jak poprzednia, ale nie na tym będę skupiać się w tym filmie. Dzisiaj będę miał wyjątkową okazję przetestować trzy nowe jednostki napędowe, które trafią pod maskę tego samochodu. Zapraszam. Czas wsiąść za kierownicę. A nie, znowu to samo, znów się pomyliłem. Pełny test Land Rovera Defendera na naszym kanale już jest. Przeprowadził go dla Was Mateusz. Ja w tym filmie skupię się na tym, co aktualnie zmieniło się pod maską. Paleta silnikowa dostępna w Defenderze została powiększona. Zobaczcie, jaki obecnie jest wybór. Oczywiście pojawiły się hybrydy, ale jest też coś mocniejszego, fajnie brzmiącego. I właśnie pierwsza jednostka, z jaką jeździłem, to pięciolitrowa V osiem. To jest dźwięk. Oj tak. Coś tam nawet strzela. Idziemy posłuchać na zewnątrz. Właśnie zresetowałem licznik zużycia paliwa. Tak dla formalności sprawdzę, ile ono będzie wynosić w tym samochodzie, ale wydaje mi się, że ktoś, kto będzie się decydować na taką jednostkę, to raczej nie będzie przejmować się takimi drobiazgami. Myślę też, że włączanie się do ruchu tym samochodem nie powinno stanowić żadnego problemu. <laughs> Wjeżdżam właśnie na autostradę i mogę przyspieszyć. Coś niesamowitego. pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych, przyspieszenie do setki. Wersja krótka pięć i dwie dziesiąte sekundy, a dłuższa sto dziesięć, którą właśnie jadę, pięć i cztery dziesiąte. No, niezły wynik, jak na taki samochód naprawdę nieźle. Przejechałem parę kilometrów autostradą, wynik spalania dwadzieścia dwa litry. No ale nie żałuję, niczego nie żałuję. Jazda samochodem z kierownicą po prawej stronie w kraju, gdzie ruch jest prawostronny, to lekkie wyzwanie. Nie mówię, że jest jakoś trudno, ale pierwsze kilometry były ciekawe. Parę kilometrów spokojnej jazdy i mamy zużycie paliwa na poziomie szesnastu litrów. Jest nieźle. Odczucia z przyspieszania są takie. Kiedy wciskamy gaz, Samochód rwie do przodu. Z lekkim opóźnieniem. Ta skrzynia nie jest mistrzem prędkości. Zresztą chyba ten samochód nie został zaprojektowany, aby być mistrzem prostej i mistrzem ciasnych zakrętów. W zakrętach właśnie czuć, że no, to nadwozie jest duże, troszeczkę się przechyla i mimo że mamy tutaj system wektorowania toru jazdy, który czuć, że działa, to jednak nie polegałbym w stu procentach na nim i nie atakowałbym ostrych zakrętów ze zbyt dużą prędkością, bo jednak mimo tych technologii to praw fizyk jednak nie da się oszukać. Zjechałem właśnie z autostrady, będę teraz jechać takimi mniejszymi drogami lokalnymi i myślę, że zużycie paliwa ma szansę zejść poniżej dziesięciu litrów. Średnie zużycie to dwanaście i siedem. Miałem nadzieję, że zejdę poniżej dziesięciu, nie da się. Robiłem co mogłem, no ale tak jak mówiłem wcześniej, myślę, że w takim samochodzie to nikomu raczej nie powinno przeszkadzać. A tak wygląda ta wspaniała V osiem. No, obudowa silnika nie jest tak zaprojektowana, żeby to wszystko krzyczało z daleka, że mamy osiem cylindrów. Nawet ktoś mógłby pomyśleć, że mamy tutaj V sześć. Ten samochód naprawdę fantastycznie się prowadzi, elektronika pozwala czasem poczuć się, jakbyśmy mogli oszukiwać prawa fizyki, ale w krytycznej sytuacji jednak nie ma co się oszukiwać, tego się po prostu oszukać nie da. Samochód pomoże, ale jednak trzeba brać pod uwagę, że auto waży ponad dwie i sześć dziesiątych tony. Silnik wspaniale brzmi, super przyspiesza, pięćset dwadzieścia pięć koni to bardzo dobry wynik, ale wydaje mi się, że nie o to tutaj chodzi. Równie dobrze mogłoby być czterysta, zamiast pięciu i czterech dziesiątych sekundy do setki moglibyśmy przyspieszać w sześć sekund lub siedem. Chodzi tutaj o tą taką wyjątkowość, która płynie z brzmienia tego silnika. U konkurencji takie jednostki nie są oczywiste, natomiast tutaj możemy ją wybrać i co najważniejsze, silnik będzie dostępny również w Europie. W zasadzie to już jest, bo przeglądając konfigurator można zauważyć, że najtańszy krótki Defender z tym silnikiem kosztuje sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, natomiast dłuższa odmiana sto dziesięć to wydatek o jedenaście tysięcy złotych większy. Obecność V osiem na rynku nie jest rzeczą oczywistą, bardziej oczywiste było to, że pojawi się również wersja plug-in hybrid. Teraz czas na przejażdżkę wersją hybrydową i dobra wiadomość jest taka, że kierownicę mam po tej stronie, będzie troszeczkę łatwiej. To, co od razu rzuca się w oczy po zajęciu miejsca za kierownicą, to troszeczkę mniejszy ekran. W V osiem był on większy. No a co poza tym? No, standardowo tego typu samochody pokonują trzydzieści czterdzieści kilometrów na prądzie. Jak widzicie, ja mogę pokonać trzydzieści pięć i to jest raczej standard we wszystkich em, hybrydach typu plug-in. czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów to była taka norma. Co poza tym? No, mamy przycisk F V, zmieniamy e, tryby jazdy. To również jest standardowe i nikogo nie powinno e, dziwić.
Ruszam w trasę, zobaczę, ile, ile realnie uda mi się przejechać na prądzie, a jeżeli prąd się skończy, to sprawdzimy, jakie jest tutaj zużycie paliwa. Czasy, kiedy komputer pokładowy oszukiwał swojego kierowcę w kwestii dystansu możliwego do przejechania na prądzie, minęły. Tutaj te kilometry zasięgu znikają proporcjonalnie do kilometrów, które przejechaliśmy, więc to akurat jest już na dobrym poziomie, nikogo nie powinno dziwić. Jadę teraz w trybie hybrydowym, więc samochód będzie żonglował pracą silnika spalinowego na zmianę z silnikiem elektrycznym. Zobaczymy, jakie będzie spalanie. Póki co e, sytuacja wygląda naprawdę nieźle, bo jest to nieco ponad trzy litry. Poza tym jest cicho i sympatycznie, kiedy jedziemy na prądzie. No takie już są auta, które mają możliwość poruszania się tylko na tym rodzaju napędu. Natomiast kiedy już będziemy korzystać z silnika spalinowego, to skorzystamy również z tej całej mocy, bo łączna moc układu hybrydowego to czterysta cztery konie. Włączymy sobie teraz tryb dynamiczny, tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest dynamiczny. Nie, tutaj nie ma, nie ma trybu dynamicznego. No cóż, mimo takiej mocy yy, nikt nie przewidział tutaj, żeby samochód się troszkę usztywnił, był bardziej zwarty i gotowy do tego, żeby przyspieszać, ale jeśli chodzi o to przyspieszenie, czuć, że wgniata w fotel. Wrażenia akustyczne są nieco gorsze niż w przypadku ośmiocylindrowej jednostki, ale nie jest źle. Te pięć i sześć dziesiątych sekundy czuć na plecach. W trybie hybrydowym przejechałem już kilkanaście kilometrów. Moje aktualne zużycie to dwa i osiem dziesiątych litra benzyny. No cóż, na tle V osiem wygląda to znacznie lepiej, ale jest to wszystko kosztem brzmienia i odczuć. Pod maską jest więcej kabli, więcej elementów, które już z daleka sugerują, że jest tutaj napęd hybrydowy. Z zewnątrz samochód nie krzyczy, że może jeździć na prądzie. Wiadomo, względem V osiem, no to jest taka różnica, że nie ma tutaj żadnego emblematu. No i z tej strony jest gniazdo do ładowania. Duży plus za to, że możemy używać szybkiej ładowarki. To też nie jest takie oczywiste. Tutaj oczywiście oznaczenie. Jeśli chodzi o... E, o, mam zapasowe tablice rejestracyjne, jakbym chciał zatankować gdzieś prąd bez płacenia. E, przestrzeń bagażowa troszeczkę cierpi. Bateria jest umieszczona właśnie tutaj, także to jest również e, pewna różnica. A tak poza tym Standardowy Defender. O, tutaj widzę, że mam troszeczkę e, lepsze opony. Myślę, że nawet uda się gdzieś wjechać w jakiś teren. W hybrydowym Defenderze możemy korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw napędu na cztery koła, do jakich nas ten model już przyzwyczaił. Silnik elektryczny znajduje się bowiem przed skrzynią biegów, w związku z tym możemy korzystać z blokad, z reduktora i nic tutaj nie tracimy. Jadę w tym momencie w trybie w stu procentach elektrycznym, z włączonym reduktorem i muszę ten samochód pochwalić za to, jak on się prowadzi. Niedawno miałem okazję jeździć w terenie Wranglerem, który również był hybrydą typu plug-in i tam no, zauważyłem dużą wadę, mianowicie z włączonym reduktorem w trybie elektrycznym samochód zbyt gwałtownie reagował na dodawanie gazu, a wiadomo, kiedy jedziemy po nierównościach, no to trudno jest tą prawą nogę opanować. Tutaj takiego zjawiska nie ma, amplituda, z jaką możemy operować gazem, jest duża, a samochód wcale nie wyrywa do przodu i to jest bardzo dobre, bo możemy po prostu precyzyjnie w tym terenie jeździć.
A terenu żadna odmiana Defendera się nie boi. Każdym z testowanych modeli miałem okazję zjechać z asfaltu.
No, póki co to tutaj w zasadzie każdy Passat B pięć w T D I by wjechał. A jakby miał jeszcze napęd na cztery koła, to o panie.
Początkowo myślałem, że będziemy jeździć w lekkim terenie, ale na szczęście to się szybko zmieniło i można było poznać, jak dzielny jest to samochód.
No i teraz te kamery ewidentnie się przydadzą. No gdybym z nich nie korzystał i popełnił błąd, to bym wpadł. Tutaj Passat by nie wjechał.
Prócz wymagającego skalistego terenu mieliśmy możliwość jeździć po specjalnie przygotowanym torze, gdzie mogliśmy poczuć, z jaką łatwością i gracją krótka odmiana Defendera z najmocniejszym silnikiem wpada w poślizgi nadsterowne. W trybie dynamicznym tylna oś jest faworyzowana i nasze przejazdy po nieutwardzonej nawierzchni mogą wyglądać dość spektakularnie. Byłem też pod dużym wrażeniem wytrzymałości zawieszenia, które przez cały dzień, średnio co piętnaście minut, było narażone na takie przeciążenia. Widok i wrażenia zza kierownicy bezcenne. Wracając jednak do hybrydy plug-in, to dostępna jest tylko w dłuższym Defenderze, a według polskich cenników za najtańszy samochód z tą jednostką napędową trzeba zapłacić niecałe trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
I przyszła kolej na jazdę trzecią odmianą, to jest samochód o oznaczeniu D trzysta, pod maską jest trzylitrowy, sześciocylindrowy rzędowy silnik o mocy trzystu koni mechanicznych. Teoretycznie do setki ma przyspieszać w siedem sekund. Tego dla Was nie będę w stanie sprawdzić, ale mogę dla Was sprawdzić, jakie będzie zużycie paliwa w tym samochodzie, bo właśnie wybieram się w trasę. No dobrze, jadę dieslem. Te sześć cylindrów brzmi nawet nieźle, posłuchajcie.
Chociaż mam wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z takim sztucznym podbijaniem tego dźwięku i w rzeczywistości nie jest tak fajnie. Ale ktoś oczywiście może powiedzieć, jak diesel może brzmieć fajnie. No, sześć cylindrów może brzmieć fajnie. W każdym razie sprawdzę zaraz, jakie jest zużycie paliwa. Przede mną osiemdziesiąt kilometrów, resetuję licznik. Obstawiam, że wynik będzie oscylować około siedmiu litrów. O tym się przekonam już niedługo.
Za diesla trzeba zapłacić trzysta dwadzieścia pięć tysięcy złotych w przypadku krótkiego Defendera oraz trzysta czterdzieści jeden, kiedy silnik będzie pod maską sto dziesiątki.
Powoli zbliżam się do celu. Po przejechaniu osiemdziesięciu kilometrów mój wynik to siedem i dwie dziesiąte litra, czyli mniej więcej tak jak się spodziewałem. Natomiast chciałbym ten wyjazd jakoś podsumować i w zasadzie to nie będzie podsumowanie wyjazdu, tylko podsumowanie polityki Land Rovera. Moim zdaniem to naprawdę wspaniale, że jest wybór, że klient, który chce być bardziej bezemisyjny, ma coś dla siebie, a klient, który chce być bardziej hałaśliwy, może sobie wybrać V osiem. I to jest najważniejsze, bo konkurencja nie zawsze daje taki wybór. Czasami jesteśmy skazani po prostu na to, co gdzieś tam sobie ktoś wymyśli. Oczywiście pod presją jakichś zewnętrznych czynników w postaci norm czy innych uwarunkowań. W każdym razie Land Rover wyszedł z tego jakoś obronną ręką i zapewnia klientom wybór. Dajcie znać w komentarzach, jaki byłby wasz wybór, jaki samochód, jaka wersja Defendera przypadła wam najbardziej do gustu. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!